You don't need to use the In this lift, you don't, and the other monitor they
Okay.
Hejko kochani, witam Was w moim nowym filmie na kanale Nejtolina. Dzisiaj troszkę już inaczej, tak jak widzieliście po wstępie. Nie jestem w Polsce, tylko jesteśmy w Irlandii. Przyjechałyśmy do Dublina na weekend, troszeczkę dłuższy weekend, żeby zobaczyć troszkę to miejsce. Właśnie zakwaterowałyśmy się niedawno w hotelu, na szczęście udało nam się troszeczkę wcześniej, bo o 15 miałyśmy dopiero mieć gotowy pokój, ale udało się właśnie teraz nawet po 10 byłyśmy już tutaj.
Już jest po 11, także szykujemy się i idziemy na spacer, zobaczyć, co tutaj jest fajnego. Na pewno musimy już coś zjeść, bo jesteśmy strasznie głodne. No a tak jak mówię, teraz się ogarniamy i lecimy w miasto. Znalazłyśmy plażę bardzo ładną tutaj niedaleko, także będziemy też na plaży. Pogodę dzisiaj mamy super, także naprawdę coś niesamowitego, bo już sobotę i niedzielę zapowiadają bardzo deszczową, a właśnie dzisiaj i jutro ma być piękne słońce, a jutro mamy zarezerwowaną wycieczkę na klify Moheru, nie wiem, jak tam się po angielsku wymawia, i wycieczka jest planowana od rana do wieczora, także cały dzień będziemy w podróży. Ale właśnie widoki mają nam to zrekompensować, także nie mogę się już doczekać, jak to wygląda. W ogóle jestem pierwszy raz, no może nie pierwszy, ale już dawno nie byłam na takim wyjeździe właśnie nie pod palmę, tylko właśnie do takiego miasta, za granicą i w ogóle, i totalnie nie wiem, czego się spodziewać, także nie mogę się doczekać, aż zobaczę, odkryję to miasto. Pierwsze, co się rzuca w oczy, jak tutaj wylądowałyśmy, no to dużo zieleni, niska zabudowa. Mało widziałyśmy bloków po drodze, także myślę, że do nich tutaj na wyspę jeszcze to nie dotarło. Dużo jest kolorowych budynków, stare kamienice, taki trochę Gdańsk, coś takiego właśnie przy wodzie. Tutaj tak wygląda trochę właśnie jak w Gdańsku. Także my się zbieramy i zapraszam Was do oglądania dalszej części filmu i jeszcze postaram się nagrać drugi film, jeżeli starczy materiału, mam nadzieję, że tak. I będziecie mieli co oglądać. Mam nadzieję, że będzie Wam się podobać taki materiał, troszeczkę inny niż zwykle. A tymczasem zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału. Koniecznie kliknij dzwoneczek, żeby nie przegapić żadnego filmu. Zostaw łapkę w górę i komentarz, żebym mogła tym filmem dotrzeć do szerszej publiczności. Na pewno to pomoże w rozwoju mojego kanału. A jeszcze możecie mnie zaobserwować na Instagramie, bo również tam też się troszkę udzielam. Zapraszam do oglądania kolejnej części filmu. Oczywiście nigdy mi się to nie zdarzyło, a tutaj tylko zajechałyśmy, wysiadałyśmy na naszym przystanku i niestety źle stanęłam i ześliznęłam się ze schodów w autobusie. I tutaj całą nogę mam spuchniętą, mam nadzieję, że się nic tam nie stało i będę mogła normalnie chodzić, bo na razie jak biorę tak do góry, to mnie strasznie boli, więc zobaczymy. Dobrze, byłam w takich traperkach, to przynajmniej trochę mi utrzymało nogę, ale facet za nami nie wiedział, co się dzieje, ten kierowca chciał nam pomóc i <laughs> po prostu był tak przerażony tą sytuacją, że masakra. Ale śmiesznie tak oglądać telewizję i sam język angielski. Na szczęście udało nam się ustawić menu po polsku, bo <laughs> był po hiszpańsku. To śmiesznie.
My właśnie idziemy w kierunku, to jest morze czy to jest ocean? Nie, morze.
To jest morze.
W kierunku morza, znaleźliśmy fajną plażę. Już widzimy na horyzoncie, że to już jest to miejsce. To jest piękny park. Taka pogoda nam się trafiła, że to jest po prostu coś niesamowitego. Zaraz mam nadzieję, że pokażę Wam piękny widok na morze. Ubrałyśmy się trochę jak na zimę. <laughs> Olga się już rozebrała, ale ja jeszcze się nie poddaję. I owinięta w szalik. Tutaj ludzie w ogóle chodzą w krótkich spodenkach, więc to jest dla nas trochę dziwne, bo my poubierane i w szaliki, i w czapki, a oni krótkie rękawki, spodenki. Gęsia skórka na nogach była u niektórych, <laughs> ale idą twardo. Także śmiesznie. Ale architektura tutaj jest naprawdę super. Zauważyłyśmy, że jest bardzo niska zabudowa. No i właśnie takie malutkie domeczki szeregowe. Cały czas ciągną się tutaj właśnie wzdłuż ulicy i najbardziej śmieszy mnie właśnie, jak idziemy, a samochody jadą po drugiej stronie ulicy i musimy się zawsze rozglądać dookoła, czy nas nic nie potrąci na pasach. Ale właśnie tutaj też jest coś takiego fajnego, mam nadzieję, że uda mi się nagrać, że na ulicy jest napisane, w którą stronę macie się najpierw spojrzeć, żeby was nic nie pierdzielnęło, jak przechodzicie przez pasy. No a już tutaj widać właśnie, zaraz wam pokażę, jak wygląda widoczek na morze. I w ogóle to są wszędzie właśnie palmy jakieś przy domach. Ja nie wiem, czy oni mają jakieś, nie wiem, niespełnione ambicje czy co. Ale trochę czuję się, jakbym była gdzieś w Portugalii. <laughs> O Jezu, jak super! Boże, jak to wygląda! Jezus Maria!
Twoje komentarze na moim filmie będą bezcenne.
Boże, jak... Jezu! Coś cudownego. A to właśnie są te palmy. Ale czad!
A teraz sobie siedzimy. Miałyśmy kupić sobie winko, ale Olga się trochę cyka. <laughs> Słuchamy Eda Sheerana. <laughs> No i zaraz zbieramy się dalej. Chwila odpoczynku. Reserve zjedzone. I idziemy zaraz dalej. My jesteśmy w płaszczach, w kurtkach, a ludzie sobie chodzą w krótkich spodenkach. I to jest tutaj normalne o tej porze roku. A mamy marzec. Kwiecień, w sumie początek kwietnia. Itemy. <laughs>
Yeah. But it's lager, it's not wheat. Wow, okay. Maybe we'll stay for two then. <laughs> Okay.
Ale patrz, jak gaz wleciał.
No, zazwyczaj to się tak ściera, żeby nie zetrzeć. Is that with apple juice?
Hejka kochani, ja się dzisiaj z Wami <laughs> witam kolejnego dnia. Wczoraj już nie dograłam końcówki, także mam nadzieję, że podobał Wam się taki dzień z nami w Dublinie. Dzisiaj właśnie szykujemy się, jedziemy na wycieczkę, idziemy tam, gdzie będzie nas odbierał bus. A z tego miejsca chciałam Wam podziękować za oglądanie wczorajszego filmu. Prosić o subskrypcję, łapeczkę w górę pod filmem i komentarz. No i co, zapraszam Was do oglądania kolejnych filmów na moim kanale. Do zobaczenia przy kolejnym. Na razie.